Hejka, hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzicie, my jesteśmy z Dawidem w aucie, dlatego że będziemy nad morze. Dzisiaj mamy ostatni sierpnia, czyli jesteśmy w zasadzie 3 dni po ślubie, no bo niedziela, gdzie mieliśmy poprawiny, poniedziałek, gdzie wczoraj wszystko ogarnialiśmy, no i wtorek już będziemy nad morze. No powiem Wam, że kilka poprzednich dni było <laughs> bardzo, bardzo intensywne. Jesteśmy zmęczeni, ale mamy nadzieję, że sobie troszkę nad tym morzem odpoczniemy i że wrócimy z nową energią. Słuchajcie, jest godzina wpół do ósmej. Wyjechaliśmy koło czwartej. Mamy jeszcze 317 km, także na spokojnie jeszcze jedziemy na chwilkę. Jak dojedziemy, jedziemy obok do miejscowości, bo tam jest Dawida siostra, tam na chwilkę wpadniemy. No i potem będziemy pędzić już do naszego hotelu. Doba zaczyna się od 14, także zobaczymy, czy jeszcze pójdziemy sobie na plażę, czy już od razu do hotelu, ale to już będziemy myśleć, jak będziemy na miejscu. Tylko powiem Wam, że pogoda niestety nie jest zbyt dobra, cały czas pada, odkąd wyjechaliśmy, a przejechaliśmy, Dawid, ile już? 300 km?
240.
Tak?
240.
No, 240 km i cały czas, słuchajcie, pada i dalej pada. Normalnie świata nie widać. Dobra, słuchajcie, odzywam się do Was potem. Dobra, słuchajcie, czekam właśnie na mojego męża. No i powiem Wam, że tak wczoraj na szybkiego się pakowaliśmy, bo praktycznie już późnym wieczorem, że powrzucaliśmy wszystko do walizek i mamy tyle rzeczy, tyle nam się nazbierało, że bynajmniej jakbyśmy wyjeżdżali na miesiąc. Mamy dwie wielkie walizki.
Także <laughs> masakra. Tak nas poniosło. Nawet jeszcze, słuchajcie, tu jakiś laptop, tu jeszcze laptopa, tu w ogóle jest Dawida walizka, bo moja praktycznie zajmuje cały bagażnik, bo ja mam taką naprawdę wielką walizkę. Tu mamy laptopa, tutaj mamy jakieś ładowarki, internet wzięliśmy swój i jeszcze aparat. No i tak, słuchajcie, przestało chociaż padać, to jest jedyny plus tego wszystkiego. Jak sprawdzałam pogodę, no to ma być ciepło, także zobaczymy, czy nam się uda. Oczywiście to jest wrzesień już praktycznie, także nie spodziewamy się upałów, ale chociaż mamy nadzieję, że nie będzie padało i będziemy mogli skorzystać i <laughs> pospać na plaży. Także jesteśmy dobrej myśli, zobaczymy, co przyniosą kolejne dni. Słuchajcie, no i dalej tego mojego męża nie ma, a ja czekam i czekam. Dobra, będę odzywać się do Was chyba już bliżej, jak dojedziemy. Zostało nam coś koło 200 km, także jesteśmy już bliżej niż dalej. Słuchajcie, bardzo się cieszymy, że jedziemy, że troszkę odpoczniemy. Planowaliśmy lecieć gdzieś po weselu, no a no niestety jest taka sytuacja, jaka jest, no i nie będziemy tutaj jakby ryzykować kwarantannami i tak dalej. Także zdecydowaliśmy się na polskie morze. Mam nadzieję, że kiedyś sobie odbijemy, jak to wszystko się już w końcu uspokoi troszkę i że sobie gdzieś tam na spokojnie polecimy. Co do wesela, słuchajcie, było super, tak się wybawiliśmy. Nie chcecie zobaczyć, <laughs> jak moje stopy wyglądają po tym weselu. Bawiliśmy się wszyscy goście, z tego co nam mówili, byli bardzo zadowoleni, my też bardzo się cieszymy, że im się podobało. Słuchajcie, właśnie nie wiem, czy pierwszy filmik, chyba pierwszy filmik wleci właśnie taki z duperelkami z wesela, no to będziecie mogli go obejrzeć już na kanale. I potem chyba zrobimy też takie podsumowanie razem z Dawidem, jak będziemy mieć chwilę czasu, no to usiądziemy i podsumujemy całe wesele, co i jak, co byśmy zmienili, a co nie, co nam się podobało, co nam się nie podobało. No i tak, słuchajcie. O, chyba idzie już mój Mieciu, także będę powoli kończyć i ruszamy dalej w drogę. Okej, jesteśmy już w naszym pokoju. Zostawiliśmy jedynie tylko walizki. Dobra. No i mamy łazieneczkę. Ładna łazieneczka. Widziałeś łazienkę?
Mieciu mnie nie słucha. Tu mamy dużą szafę, także wszystko nam się pewnie zmieści. No, taka standardowa, elegancka. O, i jest parawan. Yeah. Dobra, idziemy. Aha, to sobie można zamknąć. Nasze ciuchy, nie patrzcie. Ładnie. Lustereczko, telewizorek. Ładnie. A jak ten? Dobra, no idziemy na taras. Jesteśmy na siódmym piętrze. O Boże, jak tu wysoko. Słuchajcie, no i tam, tam. O, tu. Widać morze. Mamy restaurację na 11 piętrze, także będzie widać. No pięknie, bardzo ładnie, ale mega wysoko. Dobra. Dobrze, słuchajcie, my się ogarniemy troszkę, rozpakujemy się i potem się do Was odezwę. Pokażę może jeszcze co nieco z hotelu. Dobra, no to do zobaczenia potem. Wiecie co, jeździliśmy przez pół Kołobrzegu i szukaliśmy Media Experta i w końcu skusiliśmy się na hulajnogi i szybko nam to poszło, bo inaczej byłoby kiepsko. Dobra. A teraz słuchajcie, będziemy iść szukać bankomatu i będziemy uciekać do pokoju, bo już powiem Wam, że jesteśmy zmęczeni.
Nie, to nie ma już.
Mieć tutaj szuka, ale coś chyba kiepsko. Dobra, odezwę się do Was. Słuchajcie, jesteśmy już w windzie, pędzimy na kolację, bo w hotelu mam wykupione śniadanie i kolację, także właśnie pędzimy, jest po 18, także zobaczymy, czy będzie coś dobrego, ale już brak mocy dzisiaj, nie?
No.
Zobaczcie, a taki widoczek właśnie mamy z tarasu na 11 piętrze, także mega wszystko widać.
Dobrze, słuchajcie, my jesteśmy już w hotelu, jest coś koło godziny 20. Powiem Wam, że już nie mamy dzisiaj mocy i odpuściliśmy sobie już jakieś takie atrakcje i spędzimy już ten czas leżąc i odpoczywając. W tle możecie słyszeć muzykę, chyba jakieś dancingi są tu obok. No i co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Postaram się nagrać teraz troszkę więcej odcinków dla Was. No i życzę Wam udanego dnia i widzimy się już w kolejnym odcinku na moim kanale. Papatki!